Szpiegowska rodzinka.
A, Dirkuś, co mam ci podać?
Może surowe mięso wydarte z brzucha świeżo zarżniętego wilka?
Wybacz, wilk wyszedł. Panini?
Trochę za łagodne. Chyba że to jest niedźwiedzie panini z krwistym sosikiem. Jeśli wiesz, o czym mówię.
Czy to? Czy to?
To jest tydzień dzikości.
To dlatego spałeś na drzewie wczoraj w nocy.
Tak, muszę teraz ćwiczyć szpiegowskie techniki survivalowe. Spędzę teraz kilka dni jako dziki człowiek. Jedząc tylko to, co znajdę lub zabiję gołymi rękami. Dzikie bestie, antylopy.
W batli nie ma antylop.
I dlatego będzie jeszcze ciekawiej.
Dobra, zamykam kawiarnię. Dopijajcie drinki, wszyscy wychodzą, nie ma czego oglądać.
Ej, zostało mi jeszcze jakieś trzydzieści siedem pensów soku porzeczkowego.
Masz jeszcze dwadzieścia trzy sekundy, by go dopić. Zbierajcie się, ludzie! Sio, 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 sio! Nie śledzili pana?
Nie, ale czy naprawdę musiałem czołgać się po ulicy na brzuchu?
Da! To ważne, żeby mąż i dzieciaki nie dowiedzieli się o naszym układzie. I pamięta pan, pan drapie mnie, ja drapię pana. A zresztą
A!
brzuch jest niedraśnięty.
Tak, rzeczywiście. Spajka zeszyt do geografii. Widzi pani tę ocenę?
Cztery plus.
Mhm.
Doskonale. Dzięki temu nie będzie musiał siedzieć w weekend nad geografią i pójdzie z mamcią na spektakl baletu rosyjskiego do ratusza.
A nie mogłaby pani iść z mężem?
Mając wybór, prędzej wetknąłby sobie igły do oczu, bo raz, gdy faktycznie miał igły w oczach, bawił się lepiej niż na rosyjskim balecie.
Dobrze, pani Banon, podrapałem panią w plecy.
Teraz ja podrapię pańskie, jak obiecałam. Scenariuszy, jak zostać dyrektorem szkoły w oparciu o metody stosowane przez wujka Dmitriego, by zostać szefem politbiura.
Otrucie, szantaż, kradzież tożsamości. I pani Banon, nie mogę użyć tych metod.
Aha! Woli pan działać wprost. O tak!
Nie, nie! Nie, wolę radykalną technikę edukacyjną, żeby wpisać ją do podania o pracę i przekonać zarząd szkoły, że to ja jestem najlepszym kandydatem. A! Termin mija w czwartek.
Hmm. Kiedyś w Rosji słyszałam o eksperymentalnym systemie edukacyjnym. Można zrobić z człowieka eksperta w każdej dziedzinie w ciągu kilku dni.
Świetnie. Jak?
Specjalną techniką zwaną cieplarnia. Bombardujemy obiekt informacjami okrągłą dobę bez snu, aż jego opór słabnie i z braku wyjścia musi wkuwać. Albo mózg pada.
Brzmi wspaniale. Proszę więcej.
E, chyba dał mi pan zły zeszyt. Tu jest cztery plus. Nie, zaraz, to jest mój zeszyt. cztery plus! Huhu.
Słuchaj, Spike, e, prowadzę pilotażowy program edukacyjny, by zrewolucjonizować edukację w tym kraju. A ty możesz mi pomóc.
O, niech pomyślę. Nie.
Ja, ty musisz. Im bardziej beznadziejny uczeń, tym efektowniej będzie wyglądać ta technika. A bardziej beznadziejnego nie znajdę.
O, skoro pan tak to ujął. Nie. Poza tym nie jest tak źle. cztery plus.
El! Hmm? Co tam słychać w domu? Z twoją mamą? Jak się dogaduje z, z twoim tatą?
O, nie wiem. Nie widziałam taty dzisiaj rano, bo sypia na drzewie.
Co?
Czemu grzebiemy w koszu na śmieci z pokoju nauczycielskiego?
Ostatnio dowiedzieliśmy się, jak wszyscy mają na drugie imię.
A tak, Cyryl, Lawinia.
Dilbert?
Tak. Ej, to moje drugie imię.
A to list do Wonga z naszych sił powietrznych. Szukają ucznia ze szkoły średniej, żeby leciał nowym Nimrodem.
Nimrod? To nie jakaś ryba?
Samolot, głupku, szpiegowski. Jeśli wejdę na pokład Nimroda, to będzie mój pierwszy krok po drabinie do zostania szpiegiem. To w ten weekend, chodźmy! Dilbercie.
Co? Co znowu?
Ja tylko... Bo ja jakby potrzebuję rady. A że Donna prowadzi akurat audycję, to...
Idź do dziwaczki, ona da ci radę. Raczej dziwną radę, ale...
Co?
Bo nie mogę prosić El o radę, bo wiesz, chodzi...
Chodzi ci właśnie o dziwaczkę. Pięknie. Siadaj. Robić notatki?
Nie!
Maruda. No to mów, nie lubię suspensu.
Dobra. Wczoraj mama El nagle zamknęła knajpkę. Wszystkich wyrzuciła. Żeby się z kimś spotkać. Sama. Z kimś, kto nie jest jej mężem.
Obiecujące, mów dalej.
Ale nie byli sami. Byłam w toalecie. Dopijałam mój sok porzeczkowo-bananowy z podwójną porzeczką i bananem, bo nie chciałam zmarnować... Nieważne. Ehm, sekretnym gościem pani Banon był... To był pan Wąk.
Pan... O mój ty świecie! I co oni robili?
Nie widziałam dobrze, bo byłam w toalecie, ale raczej oni na pewno drapali się po plecach.
Tak, pamiętam, że to dostałem. Skąd go wziąłeś?
Z tego recyklingu.
A tak, ten Nimrod.
Nimrod i bardzo chciałbym nim polecieć.
Chciałbyś polecieć na rybie?
To samolot szpiegowski i szukają ucznia szkoły średniej, żeby nim poleciał.
Tak, umiem czytać. Czemu uważasz, że zgłoszę właśnie ciebie?
Bo jeśli tak, będę pańskim królikiem doświadczalnym.
Serio? Rozumiesz, że to będzie całodobowa, intensywna nauka bez snu, trzy krótkie przerwy na jedzenie i dwie na siku, z czego jedna podczas posiłku.
E, Spike, nie.
O, o.
Całodobowa nauka to nauczyciel w domu. To nienaturalne.
Tak wiem, ale bardzo chcę polecieć tym samolotem.
Bułka z masłem. Patrzcie, tam na niebie. Czy to jest ptak? Czy to samolot? Nie, to Spike Bannon i jego niemot.
Nimrod!
Strasznie mi żal pana Banona. Mama El każe mu spać na drzewie.
El ma prawo wiedzieć. Ja bym chciała, gdyby moja mama taka była, a ty nie?
Cześć, Marcy. O. Cześć, Kamila. Co jej jest?
El to tamta, ma mamę, która...
El, możemy porozmawiać?
Tak.
E, nie tu. Wpadnę do ciebie rano, gdy twoja mama wyjdzie. Przed szkołą.
Jasne.
Choć ślub Ludwika szesnastego z Marią Antoniną nie przysporzył mu popularności, to ważniejszą przyczyną wybuchu rewolucji mogła być wrogość rosnącej francuskiej burżuazji wobec siły i wpływów arystokracji. Co twoim zdaniem było ważniejsze?
Mam to gdzieś, ja chcę spać. No, a, ta, ta druga rzecz, ta druga rzecz.
Skutki przegranej Francji w wojnie siedmioletniej.
Mamo, czemu w salonie siedzi pan Wąk w piżamie?
Siedzi? Dziwne. No dobrze. Wyjawiłam mu metodę edukacyjną za to, że on postawił Spajkowi czwórkę i teraz Spike nie musi wkuwać i może iść ze mną na rosyjski balet. Za to Dirkuś zostanie w domu i będzie wdzięczny super żonie. Co w tym niezwykłego?
<laughs> W tym domu? Nic.
I nie mów proszę chłopcom. Fajnie patrzeć, jak Dirk cierpi, bo musi iść na balet.
Wybacz, złotko, poluję na pożywienie i chyba zauważyłem muchę na ścianie.
Biedny Dirkuś, czy głodówka jest bolesna?
O wiele mniej bolesna niż widmo jeziora Łabędziego w ratuszu. Nie martw się. Wcześniej przeszukałem poduszki na sofie i znalazłem stary chrupek, na którym ktoś usiadł. Zachowałem go. Czemu nauczyciel jest w salonie?
O! Korepetycja. Spike ma jutro ważne dyktando.
Co za poświęcenie. Czas na obiad. Mm-mm. Teraz picie. Czy ktoś ma ochotę na skroploną parę?
Tak. Otwórz teraz zeszyt, zobaczymy, ile z tych informacji zostało ci w głowie. Spike?
Sp-
Spike?
Co? Pora na śniadanie?
Spike, czy ty w ogóle widziałeś te obrazy podprogowe?
Tak, oczywiście. Podprogowo.
Dobrze. Przerwa na siku o siódmej trzydzieści odwołana. Zrobię dokumentację. Pamiętaj, bądź naturalny.
Co mam mówić?
Czytaj to, co na tablicy. To prezentacja wideo dla zarządu szkoły musi być idealna.
No dobra. tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty. Traktat wersalski. Sarajewo. Rozszczepiono atom. Spencer Perceval. Chwila! Co ja tu czytam? To, to chyba są odpowiedzi na pytania.
I są, bo pytania dogram później.
To jest oszustwo.
Ej, interesuje cię ten niemot, czy nie?
Nimrod!
Cześć, Marcy. E, może pójdziemy do kawiarni?
Nie, zbyt tłoczno i twoja mama tam jest. I nie możemy rozmawiać w szkole, bo możemy się natknąć na pana...
Witaj, Marcy. Nie powinnyście wychodzić do szkoły?
Co on... Co? Co?
<laughs> Pan Wąk mieszkał u nas przez parę dni. Mama się zgodziła.
<laughs> No, no pewnie, że tak. A co z twoim tatą?
Nie wiem, nie pytałam go. Tato?
Robaczek. Ma któraś ochotę? Nie? No dobrze. Będzie więcej dla taty.
Ty... ty to widziałaś? El, ocknij się, rozejrzyj się, twój tata kompletnie oszalał, no i oczywiście dlatego twoja mama zbłądziła.
Zbłądziła?
Zaprosiła Wonga do domu.
Tak, i co w tym znowu takiego?
Uszom nie wierzę. To jest chore, jego pobyt tutaj to skandal.
Długo tu nie zostanie. Znudzi się i weźmie kogoś innego. He, nie zdziwię się, jeśli pogada z twoją mamą.
Jesteś obrzydliwa. Nie rozmawiam z tobą. Moja noga więcej nie postanie w waszej kawiarni, gdzie byłam świadkiem tego pozamałżeńskiego drapania po plecach.
Drapania? No co ty? Jakiego znowu drapania? Ach.
O!
Mamo, co jest między tobą i panem Wongiem?
Nic, towarzyszko. Nothing. Nada. Niczego.
Mamo, wiem, że pozwoliłaś mu zrobić ze Spajka królika doświadczalnego w zamian za to, że da mu luzy z geografii.
No i po co ci powiedziałam?
A czego nie powiedziałaś? Czemu Marcy myśli teraz, że ciebie ponoć coś łączy z panem Wongiem?
Coś mi włączy? Bleh.
A drapanie?
Nieprawdziwy drapania. Metaforyczny drapania. Jeśli mi nie wierzysz, obejrzę sobie materiał z kamery z tego dnia.
Mamo!
Jejku. Duże jejko. To, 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 to tylko niewinny rzut rzudzicą. A ta dziewczyna to taka prowincjuszka.
A także moja przyjaciółka. A teraz się do mnie nie odzywa i to przez ciebie.
A dalej jest smutna niczym umierający łabędź. Widzisz? Pomogę ci odbudować przyjaźń z Marcy.
Serio? Dobrze.
Proszę pana, wiem, że w czwartki jest pieczony kurczak, ale spokojnie.
Nie biegnę na stołówkę, dziecino, biegnę do banonów po coś o wiele ważniejszego niż jakiś pieczony kurczak.
Dirkuś, mam dla ciebie niespodziankę i chcę ci nagrać dla potomności. Poczekaj, przewinę kasetę.
Uuu, co to jest? Zapasy robaków i insektów?
Nie.
Czy to jest... Czy to jest niedźwiedź?
Otwórz i zobacz.
Ach, o! Kochanie? Ach, cudownie.
Drobiazg mój ty dzikusie.
Ach, o, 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 A! O! A! O! A! Jakie to ożywcze! A! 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 O! A! No chodź, no chodź!
Dirkuś?
Dobry? Jest tu kto? Halo? Panie dyrektorze, uczniowie, szanowni państwo z zarządu. Dziękuję, że przyszliście obejrzeć moją rewolucyjną metodę nauczania, technikę Wonga. System, który zrewolucjonizuje nasz przemysł, redukując czas spędzony w szkole średniej z sześciu lat do... do dziewięciu tygodni, co oznacza, że absolwenci techniki Wonga staną się produktywnymi członkami społeczeństwa podejmującymi zawody w przemyśle, w rządzie oraz w wojsku, zanim ukończą dwanaście lat. Co więcej...
Wągski! To już koniec!
Proszę.
To, co robiliśmy, jest złe. Bardzo złe. Gdy dwoje ludzi, którzy nie są po ślubie, drapią się po plecach, komuś stanie się krzywda. Nie tylko dlatego, że Talia ma tak cudowne paznokcie.
Pani Bannon, proszę, proszę usiąść.
A więc rozstaniemy się. Proszę, musisz być silny. Chciałam przyprosić mojego cudownego męża Dirka i mą bardzo prawą córkę El, której mądre słowa przekonały mnie, by przyjść tu dziś i zrobić, co trzeba. To wszystko.
El, wspaniale, wiedziałam, że tak właśnie zrobisz.
Eee...
I już?
Da?
Dobrze. O, chodźmy zjeść korę.
Zignorujcie to, panie i panowie. To przypadek pomylonej osoby. Wróćmy do techniki Wonga. Najciekawszym aspektem techniki Wonga jest zmiana nawet tak niezdolnego ucznia jak pan Spike Bannon w skończonego geniusza. Technika Wonga!
Ehm, mogę wyjaśnić.
Dziękujemy, panie Wąk. Wystarczy nam to, co już widzieliśmy. Daję panu słowo, że będzie to mieć wpływ na naszą decyzję co do nominacji na dyrektora. Tymczasem mamy specjalne zadanie, które na pewno się panu spodoba.
Serio?
Tak, szukamy kogoś, kto dobrze poprowadzi grupę w boliwijską dżunglę. Grupę złożoną z najgorszych uczniów w hrabstwie. Ta. Taka mała Robinsonada, można by rzec. <laughs> Film sugeruje, że pan się nada.
Ja nie, nie wiem, co powiedzieć. Mówi pan najgorszych uczniów, tak?
Tak?
Więc y, mogę wziąć Spike'a Bannona?
E, właściwie nie. Widzę, że ostatnio dał pan Bannonowi cztery plus za zadanie, co ciut podnosi jego średnią ocen. Akurat o tyle, żeby on nie kwalifikował się na tę wyprawę.
Sorki, że cię osądziłam za zachowanie twojej mamy. Przez ostatnie dni nie było ci łatwo.
Ostatnie dni, bo... O, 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 tak, było strasznie, ale wszystko już jest dobrze.
A nasza przyjaźń silna jak zawsze.
Mhm.
Jak sprawy między rodzicami?
Dzień doberek.
Panie Bannon, jednak się pan pozbierał. I wybaczył pan żonie?
Tak, tak, zupełnie. Piękne, piękne wybaczenie. Całymi falami tryb wybaczenia włączony.
Świetnie, wszystko wróciło do normalności. Pogodził się pan z żoną i powróciło zaufanie.
Właściwie to przyszedłem tu na śniadanie. Z ogromną porcją wielkiego zaufania, tak. <laughs> Mmm, przepyszne. Dzięki, złotko.
To moje!
No, coś się stało w cywilizacji, gdy byłem dziki?
Mm, nie.
Tak! Dostałem bilet na przelot Nimrodem w sobotę.
Nimrod? Nimrod to mi przypomina o czymś, co miałam ci powiedzieć. O, o tak! Dałam twój bilet Travisowi.
Co? E, czemu to zrobiłaś?
Ponieważ sobota to dzień, w którym ty idziesz z mamusią na rosyjski balet do naszego ratusza.
Więc ja nie muszę iść. Dzięki, synu.
Co? Nie! Jak? Nie możesz tak robić!
Coś taki smutny. Jezioro Łabędzie spodoba ci się bardziej niż ujeżdżanie ryby.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk Maciej Sapiński. Dialogi Kamila Przybysz. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak. Wystąpili Elena Leszczyńska, Anna Gorajek, Magdalena Karel-Kołodziejczyk, Katarzyna Ankudowicz, Zbigniew Suszyński, Jacek Bończyk, Krzysztof Królak, Franciszek Rudziński i Jerzy Dominik.